Witajcie kochani. Kolejny materiał, kolejny film. Przyszedł mi do głowy taki jakby materiał, którym nawiążemy do niedawnych filmów Maćka i Bartka w tematyce aktualnej sytuacji Xboxa i planu lub też jego braku ze strony Microsoftu na rozwiązania dla swojej platformy Xbox. Dlatego nie przedłużając, pijemy łyk wspaniałego espresso. Wasze zdrówko. Mm, wyborne. I lecimy. Jestem z powrotem. Jak wiecie, lub może nie, Maciek i Bartek niedawno nagrali materiały, w których odnieśli się w, w, do tego, w jaki sposób Microsoft traktuje markę Xbox. Każdy z nich zrobił to w swoim unikalnym stylu. Maciek ze stoickim, właściwym sobie spokojem, aczkolwiek punktującym i niepozbawionym emocji, gdy konkretnie pokazywał błędne decyzje lub zaniechania giganta z Redmond. Z kolei Bartek odpowiedział mu swoim materiałem, w którym przyznał, że zgodził się z jego argumentami i otworzyły mu oczy, ale też zawierał on taki jakby emocjonalny pierwiastek fana, który, trzeba powiedzieć, nie zamgliło mu jego osądu i faktów, które niestety nie działają na, na korzyść producenta konsol z zielonym światełkiem, czyli Microsoftu. I słuchajcie, odnośnie Bartka. Jako wielki fan zielonych wielokrotnie pokazał, że jest entuzjastą konsol od Microsoftu i są one bliskie jego sercu. Niestety często było to mu wytykane, co zakrwawa na jakąś aberrację i hipokryzję, zwłaszcza w kraju, w którym Sony bądź też PlayStation mają status świętości i nie daj Boże, żeby je ich skrytykować, bo zaraz zbiera się stado sępów, więc tutaj to uważam, że troszeczkę jest nie fair, tak? Można być fanem i być bardzo dużym fanem, tak? Ale no, krytykowanie za coś takiego, no troszeczkę nie na miejscu. Co więcej, rozumiem Bartka, bo przeżywałem to samo z Segą. Droga i cały roller coaster, jaki miałem z moją ukochaną firmą, wiecie dobrze, że uwielbiam Segę, to jest coś nie do opisania, jaki to był roller coaster, jaka sinusoida nastrojów. Od euforii z początku lat dziewięćdziesiątych z konsolą Mega Drive i genialnymi grami, Potem krótka radość z Saturnem i jego szybkie u, u, jakby uśmiercenie bardzo niedocenianej konsoli, poprzez ekstazę wspaniałego Dreamcasta i genialnych gier końca lat dziewięćdziesiątych i w końcu prawdziwy cios w serce gracza. Ponownie przedwczesny koniec konsoli Dreamcast, wycofanie się Segi z produkcji hardware i przejście na produkcję i wydawanie tylko y, oprogramowania gier, software. To był naprawdę wielki cios dla milionów graczy, fanów Segi. I w tym aspekcie rozumiem Bartka, tak? Oba materiały, jak i zresztą też i mój, mają za zadanie w pewnym sensie krytykę i wypunktowanie tego, co jest błędne, było, jest błędne w strategii Microsoftu z perspektywy nas, graczy, którzy tak jak wy kochamy gry i konsole, w większości od dziecka, od czasów trzeciej i czwartej generacji, ośmiobitowych, szesnastobitowych konsol oraz zależy nam na dobru tego rynku, tak, który jest nam jakby leży na sercu. Zwłaszcza od początku drogi Xboxa, zwróćcie, że miał on być jakby taką konkurencją, tak? Oni weszli w to miejsce, które pozostawiła Sega, te naturalne miejsce. I oba te słowa, krytyka i konkurencja, wpływają pozytywnie na branżę. Wskazują odpowiednią drogę, jak to było w przypadku planów Microsoftu odnośnie cyfrowego przypisywania fizycznych gier do konsoli Xbox One, co ograniczyłoby naszą własność. Dlatego dostali szklanką po łapach przysłowiową, prawda? Zobaczcie, jaki jest paradoks. Teraz ludzie w kopiach cyfrowych mają to samo, jednak już nie narzekają, prawda? Hm, dziwne, co? Innym przykładem konkurencji, jaką była wspomniana Sega na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy potrafili, zobaczcie, pokonać takiego hegemona, jakim było Nintendo. Także no to i też wspomniane Sony, które tak samo weszło na rynek konsol jako pra-, pra-, praktycznie totalny żółtodziób, jeszcze bardziej niż Sega, bo Sega miała wcześniej jeszcze ośmiobitowe systemy, prawda? I potrafiło Sony rozjechać konkurencję w postaci Nintendo i Segi i wreszcie nadszedł Microsoft, który swoim Xbox trzysta sześćdziesiąt pokazał Sony, że jeśli za bardzo obrosną w piórka, to mogą podzielić los Segi. Jako wieloletni użytkownik konsol Xbox i przede wszystkim jako wielki fan konsol i gier, jest mi niezmiernie smutno, że Microsoft na przestrzeni lat zaprzepaścił nie tylko podwaliny lub nawet filary obecności na rynku, jakim niewątpliwie był Xbox Classic i potem Xbox trzysta sześćdziesiąt, ale co gorsza, oni tracą ten trze-, to trzecie, to najważniejsze, czyli zaufanie fanów poprzez swoje kompletnie nieprzemyślane decyzje lub też ich brak wtedy, kiedy trzeba podejmować decyzje.
Ja też dostrzegam brak jasnej drogi, jaką Microsoft planowałby podążać, tak? Bo może niby oni mają plan z tym Game Passem, ale czy to jest dobre dla nas? Nie wiem. Słuchajcie, od czasów Billa Gatesa, u sterów Microsoftu, poprzez później Steve'a Ballmera, którego zastąpił, aż po teraz Satya Nadella, obecnego włodarza Microsoftu, Xbox był swego rodzaju oczkiem w głowie tej firmy i mógł liczyć na nieomal nieograniczone wsparcie finansowe. I o ile, zobaczcie, Xbox Classic, który jest tutaj za mną, piękny egzemplarz, i Xbox trzysta sześćdziesiąt można uznać za naprawdę bardzo udane konsole, bo ta pierwsza, co by nie mówić, sprzedanie dwudziestu czterech milionów konsol Xbox Classic przez absolutnego debiutanta, jakim był Microsoft wtedy w dziedzinie konsol, trzeba uznać za jako sukces, tak? I później zostało to kontynuowane przez Xbox trzysta sześćdziesiąt, który sprzedał się w liczbie osiemdziesięciu sześciu milionów sztuk. I to już naprawdę była kontynuacja wzrostu. I gdy my już spodziewaliśmy się, że to jest naprawdę coś, coś niesamowitego, to kolejne generacje pokazały nam przysłowiową równię pochyłą i wyraźny zjazd w dół. Ten zjazd w dół jest o tyle dziwny, bo Xbox trzysta sześćdziesiąt był naprawdę wspaniałą konsolą, dzięki której Microsoft zyskał no naprawdę nie tylko sympatię graczy, ale też taką jakby wiarę w nich, że oni mogą naprawdę dać im inne spojrzenie, inny typ rozrywki, tak samo emocjonujące, jak, jakie dawało Sony i Nintendo. Był to świetny sprzęt do grania, ale też pokazali, zobaczcie, Sony utarli im nosa, że nie mogą spoczywać na laurach i słynne słowa wypowiedziane przez prawdopodobnie Kazu, Kaza Hiraja, że ludzie będą pracować więcej i dłużej, żeby ich było stać na zakup P S trzy. To w kontekście tej bardzo wysokiej ceny PlayStation trzy i kosztów produkcji było trochę nie na miejscu. I generalnie Xbox swoją trzysta sześćdziesiąt, swoją grafiką, biblioteką wspaniałych gier pokazał, że może zapewnić własne, unikalne gry na wyłączność. I to między innymi przyciągnęło właśnie nas, graczy. Niestety tutaj dzieje się, dzieje się rzecz niespotykana i niespodziewana. Kolejne konsole, z, zaczynając od Xboxa One ze swoim T V, T V, T V, próbą blokady od sprzedaży używanych gier poprzez Always Online i przypisywanie jej do konkretnej konsoli oraz kompletnie dla mnie niezrozumiała taktyka z wciskaniem Kinecta na siłę do zestawów, podczas gdy gier na tę przystawkę było naprawdę niewiele i widać, że Microsoft nie wiedział, jak się z tego wycofać i to widać było, że to była nieprzemyślana decyzja, ale dalej w to brnął niestety.
I idziemy dalej i finalny gwóźdź do trumny Xboxa One było kompletne odejście od gier na wyłączność, podczas gdy konkurencyjne PlayStation cztery oferowało raz, dwa, trzy, cztery, no dziesiątki, setki gier, które naprawdę przyciągały graczy. Był to wstęp do późniejszej inwestycji w Game Pass w mojej opinii i drodze ku Play Anywhere, czyli grajmy wszędzie, na wszystkim, co zresztą Microsoft kontynuował i kontynuuje i oraz rozwija na Series X i Series S obecnej generacji. Możecie się ze mną nie zgodzić, ale ja uważam, że wspomniane konsole były błędem na miarę, na miarę przystawek Segi Mega Drive do napędu C D, czyli Mega C D oraz przystawki trzydzieści dwa X, która miała dać moc trzy D. Mówię, nawiązuję oczywiście do Kinecta i mm, konsola Xbox One, tak? Że to były po prostu nieudane, nieudane pomysły. Jak widać, zobaczcie, Microsoft nie za bardzo uczy się na cudzych błędach z przeszłości, ale co tam? Przecież mają forsy jak lodu, więc mają czas? I teraz pytanie, czy na pewno, czy zieloni mają czas, bo w obecnej generacji jeszcze bardziej rozdrabniają swój coraz mniejszy kapitał w postaci fanów, tak? Których już jest coraz mniej. Dzieje się tak poprzez niejasne decyzje w wydawaniu gier na inne platformy, co daje bardzo, ale to bardzo negatywny wydźwięk. I słuchajcie, może spece od Public Relations w Microsoftie mogliby sądzić, że nic się nie stanie i zaufanie w markę Xbox rośnie, to albo zostaje na tym samym poziomie, no to jednak według mnie yy, zaufanie właśnie w przysłowiową markę Xbox leci w dół, pikuje w dół, jak to często mówi Phil Spencer.
Now, 'cause the, the fundamental decision driver for any decision that we make, anything we're gonna talk about today, is the long-term health of Xbox. That we're running a growing platform that is reaching more players.
Niestety Microsoft jako firma, jako producent konsol, wydawca gier, zamiast być tym przysłowiowym wybrańcem, który ma przywrócić równowagę konsolowego balansu mocy, coraz bardziej zmierza do przechylenia szali tylko w jedną stronę, która dla nas graczy niestety nie jest dobra. I czy to zmierza w dobrym kierunku? Z tego, co ja teraz obserwuję rynek, nie. I tutaj Microsoft może używać sobie swoich P R-owych haseł, jaki to oni są niewspaniali, prograczowscy, że oferują gry na różnych systemach i w ogóle różne, ro-, różnego rodzaju gry.
Um, but our, our key of play the games you want with the people you want, anywhere you want, when anybody play, when everybody plays, we all win. These have been part of our strategy for years and will continue to be. Our focus is on how do we continue to grow the games industry by reaching more players in more places.
Gry. Jaki to Phil Spencer jest wielkim ziomalem, naszym przyjacielem graczy.
Ale ta firma traktuje nas, właśnie graczy, jako obiekt monetyzacji. Co zresztą film powiedział wprost, ostatnio tłumacząc, że kilka gier z Xboxa wyjdzie na inne platformy, mówiąc, że szukają nowych kanałów monetyzacji. Monetyzacja. Słowo bardzo powszechne w dzisiejszych czasach, odmieniane przez wszystkie liczby i przypadki. Niestety staje się bardzo ważne dla Microsoftu, który zdaje się postanowił, że nie będzie walczył na arenie, na jakiej stoi, stały i stoją Sony i Nintendo, ale z braku cierpliwości. Zobaczcie, to jest ten brak cierpliwości po przejściu z Xboxa trzysta sześćdziesiąt na Xboxa One. Oni całkowicie zmienili y, taktykę. I y, braku cierpliwości i długofalowej strategii, mającej na celu budowanie właśnie więzi między y, nimi a graczami, zdobywanie naszego zaufania. Oni postanowili swego rodzaju zrobić taki, taki eksperyment, że zrównają z ziemią całą tą arenę i stworzą ją na nowo, jakby terraformując ją tak, żeby im pasowało. Tym właśnie w mojej opinii jest Game Pass, który ma być chyba dostępny, nie wiem, na każdym urządzeniu możliwym, na które, które da radę go odpalić, prawda?
Um, growth in our Xbox business is critical to the long-term health of Xbox. Many people know I've been on Xbox for over twenty years, and I wanna make sure Xbox is in the best position for the next twenty years. That means healthy player community, healthy creator community, and healthy business. So when we look at opportunities to allow more people to play, more people engage, more people to buy, more people to subscribe, it's all about putting Xbox in the best position. And our hardware is a critical component of that. The absolute best experience somebody has on Xbox is hardware that your team builds um, and that people play on.
Yeah.
But that's not gonna be everybody. We fully accepted that we're gonna have Xbox players across all kinds of devices.
I słuchajcie, ktoś by powiedział, ale przecież to jest fajnie, że będę mógł grać wszędzie. Niby tak, ale zapominamy, co nas przyciągnęło do konsoli naście czy dziesięć, dziesięć lat temu. To gry, wspaniałe gry, gry, które były ekskluzywne na każdy system. Virtua Fighter, Tekken, Sega Rally, Ridge Racer, Sonic, Crash, Final Fantasy, Mario, Zelda, Halo, Forza i wiele innych. Czyli widzicie, Microsoft też potrafił tutaj wrzucić swoje perełki, prawda? I nawet pomimo tego, że potrafili to stworzyć w te swoje unikalne gry, przecież to dawało unikalność każdemu systemowi. Nawet Xbox był unikalną konsolą, aż do trzysta sześćdziesiątki. I po dziś dzień, dzięki właśnie temu, dawne systemy jeszcze na nowo potrafimy odkrywać. Dalej mają tą magiczną otoczkę, bo są na niej dostępne prawdziwe perełki, które były niedostępne na inne systemy. I to jest właśnie magiczne. I zobaczcie, w momencie, gdy systemy zmarginalizujemy tylko do roli nośnika, abonamentu na gry, czyli spłaszczymy cały ten rynek, unik- unikalność zniknie. Ta magia zaniknie.
I to jest mój główny zarzut dla Microsoftu, że pod płaszczykiem niby tworzenia w istocie w pewnym, w pewnym stopniu usługi, która ma być dla nas, dla każdego, prawda? Czyli ma być spłaszczona. I, i to jest jakby ich cel, żeby ten rynek zmienić w taki sposób, żeby był jednolicie płaski, żeby nic się nie wyróżniało, dlatego to jest dla nich ważne, bo wtedy cała, całe na biało wychodzi ich platforma, ich usługa, którą nazwą, nie wiem, Xbox, X Game Pass, czy Xbox Game Pass, czy Membership, czy jakoś tak. Co jest ważne, będzie ona miała ofertę dla każdego, żeby nikogo nie wykluczyć, bo wiadomo, że w dzisiejszym świecie wszystko musi być dla wszystkich, tak? Że każdy musi czuć się dobrze, żeby nikt nie był offended, jak to mówią Brytyjczycy, bo przecież jako, jak bohaterka jest zbyt kobieca, zbyt seksowna, to nie godzi się, tak? Wiecie, o co chodzi. Słynna afera teraz ze Stellar, Stellar Blade na konsolę PlayStation. I no, nie może tak być, że bohaterka jest zbyt ładna, bo przecież jakaś dziewczyna grająca poczuje się urażona lub głęboko urażona, tak? Jak to mówią Brytyjczycy. Jak zobaczy zbyt obcisły strój, bądź też zbyt duży dekolt. I teraz tak pomyślałem sobie, słuchajcie, to co, może powiemy C R siedem, Messiemu i innym piłkarzom, żeby tak dobrze nie, nie grali, tak? Nie prezentowali się tak dobrze, bo przysłowiowy John, yy, czy tam Janek, czy, czy kto inny, gdziekolwiek na świecie, kto nie potrafi tak dobrze grać i nie wygląda na tak wymuskanego jak Cristiano, może poczuć się urażony, prawda? Ostatnio zadałem sobie pytanie, czy chcę takiego rynku gier. Odpowiedziałem sobie nie. I dlatego nagrywam ten film. Dlatego o tym mówię, wyrażam swoją opinię. Wiem, że żyjemy w świecie, w którym wyrażanie opinii naraża nas na krytykę z innych, ze strony innych ludzi, bo na przykład ilekroć chciałem powiedzieć, że gry cyfrowe są szkodliwe, to słyszę, że jestem starym dziadkiem, że to jest wygodne i że to jest, idziemy z duchem czasów. I, i tak jakby ludzie nie dostrzegali tego, że my tracimy własność, tak? I tak samo jest z naszym rynkiem konsol, tak? Trzeba jakby mówić o tym i krytykować to, co uważamy, że jest niewłaściwe w naszej opinii. Chcę przekazać to, co myślę o naszej branży i to, czego się obawiam, tak? Ostatnio podczas rozmowy z moim przyjacielem usłyszałem, że o tym warto mówić, warto wypowiadać nasze zdanie i to jest prawda. Ilekroć choćby świat mówił co innego, że to jest postęp i że tak trzeba, trzeba myśleć nowocześnie, to jednak należy mówić o tym, co my myślimy, bo jeśli nam zależy na rynku konsol gier, to trzeba o tym mówić, trzeba o tym rozmawiać i sygnalizować to, co jest w naszej opinii błędne.
Wiele lat temu wierzyłem, że Microsoft może być przeciwwagą dla Sony i być dla nich motywacją. Zobaczcie, tak jak sportowcy, którzy osiągając wyżyny sportowej rekordy, motywują siebie nawzajem do coraz bardziej wytężonej pracy, do treningów. I tak też było przez wiele lat na rynku konsol, gdy to gry determinowały, jak producenci konsol i twórcy konkurowali o miano czempionów, o to, kto wespnie się na ten przysłowiowy konsolowy Olimp, zdobędzie złote runo, czy też yy, odnajdzie yy, konsolowego świętego Grala, tak? Każda kolejna generacja konsol dostarczała nam wybitne tytuły i gdy już myśleliśmy, że nic nas już nie zaskoczy, to wpada taki tytuł jak na przykład, nie wiem, God of War dwa pod koniec PlayStation dwa i dostawaliśmy tytuły, które nas totalnie zmiatały z planszy. Chyba każdy z nas miał takie tytuły, gdzie po prostu robiliśmy oczy jak pięć złotych i po prostu wow, co, jak to wygląda, tak? Dostawaliśmy tytuły, które zmiatały nas po prostu nie tylko grafiką, ale muzyką, rozgrywką, czy też narracją i, i opowiedzianą historią, tak? W mojej opinii Microsoft oraz też rynek ostro zboczyli z tej ścieżki i niestety już to nie my jesteśmy tymi, dla których oni tworzą jak najlepsze gry i przez jakość tychże gier oni generowali swoje zyski. Teraz jesteśmy, jakby to powiedzieć, tylko cyferkami w kolumnach Excela, które mają się multiplikować razy ilość sprzedanych kopii danej gry przez cenę. I gry nie są nam wybierane przez twórców, przez tych, którzy, przez tych wizjonerów z dawnych lat, którzy przez Yu Suzukiego, przez Yujiego Naka, przez Shigeru, Shigeru Miyamoto, nawet też Petera Molyneux, który był twórcą Populusa, czy też innych świetnych twórców, których nie wymieniłem. I teraz gry wybierane są nam przez marketingowców, przez ludzi, którzy uznają, że dany tytuł się sprzeda. Powiem wam, że naprawdę jest mi smutno i wielka szkoda, że kreatywność i innowacja została ograniczona, znacząco ograniczona na, na rzecz szybkiej i płytkiej, takiej powierzchownej rozgrywki. Zmierzając do końca, wiem, że puenta jest trochę ponura, ale powiem wam tak, lepiej nakreślić obraz takim, jakim go widzimy, niż mówić, że jest super ekstra i że coś może się zmieni. W mojej opinii konsole są w kryzysie tożsamości, już o tym mówiłem, nagrywałem materiały w tym tonie i wbrew pozorom my gracze możemy coś zmienić i sprawić, że konsole i gry znów będą miały charakter, czego wam i też sobie życzę. I tak pomyślałem sobie, że słuchajcie, mamy jakby swój głos, tak? I to my decydujemy, czego moglibyśmy oczekiwać i my też możemy jakby pokazać żółtą kartkę wtedy, kiedy coś nam się nie podoba. Pamiętacie, jak Microsoft próbował nam wcisnąć właśnie to wspomniane wcześniej blokowanie gier od sprzedaży używanych gier i gracze potrafili to zablokować, więc no, mamy, mamy siłę i potrafimy to zrobić, tylko pytanie, czy, czy chcemy, tak? Przez ostatnich kilkanaście lat próbuje się nas, graczy, zmiękczyć, żebyśmy my przyjmowali to, przyjmowali takie postawy, które wcześniej nam się nie podobały, tak? To jest, jeśli dobrze pamiętam, okno Overtona. I to, jakie my decyzje będziemy podejmować, to my w ten sposób dajemy znać, na co się godzimy, tak? I myślę, że rozdrabnianie rynku nie jest dobre i powinniśmy oczekiwać dobrych gier. Więc kończymy. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że Wam się podobał materiał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Pamiętajcie, żeby dać kciuka w górę, żeby nakarmić algorytm, żeby kanał jakby jeszcze bardziej docierał do nowych osób, nowych fanów gier, konsol. O to chodzi chyba, żeby taka pozytywna energia i pozytywna, pozytywne materiały też rozpropagowywać. Wielkie dzięki za komentarze. Czekam na opinię. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Hej, do zobaczenia.